Kto tu siedzi na mamusi? A kto ma 5 miesięcy i 1 dzień? Kto ma?
Ja.
Co ja patrzę? Antosiu, powiedz coś ładnie.
Do okienka powiedz.
Powiedz coś do okienka. Nic nie powiesz?
Powiedz tacie, przed chwilą płakałem.
Antoś.
<laughs> Kompu, kompu zrobimy, tak?
Antku, Antku.
No ale jesteś śliczny.
A kto ma niebieskie skarpetki?
To są rajstopki.
Ale niebieskie końcówki mają.
Tak.
Halo. Chodź, synek, będziemy robić kompu kompu, tak? Nie, nie umiesz, musisz tak zrobić mu samolocik.
Leci, leci, samolocik! O, dziękuję ci, synku, <laughs> za tą ślinę. Dziękuję ci, kochanie moje.
Ja ci pokażę samolocik, jak się robi, pokaż.
Dziękuję ci. Dziękuję ci za tą ślinę.
Masz, tu nagrywaj, ładnie, ja wezmę. Musisz wziąć jedną ręką. Zobacz, jak robi.
Leci, leci, samolocik!
I teraz się robi tak. Dobrze, to już chodźmy. Rozbieramy synka. Tu ma jakieś włosy.